Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swoje wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw zanim go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale zbaw nas od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Oto słowo Pańskie. Kochani bracia i siostry, jest wiele dobrych powodów, by uczcić świętego Józefa i uczyć się z jego życia. Był człowiekiem silnej wiary. Zarabiał na życie dla swojej rodziny Jezusa i Maryi własną ciężką pracą. Strzegł czystości Najświętszej Marii Panny, która była jego oblubienicą. I szanował, kochał. I ta wolność Boga, gdy Bóg dokonał wyboru, nie tylko wybór Matki Bożej Dziewicy jako matki, ale także wybór świętego Józefa na oblubieńca Maryi, na opiekuna Maryi Józefa. I kiedy myślimy o świętym Józefie, patronie Kościoła, od razu przychodzą nam na myśl pewne słowa, którymi możemy opisać świętego Józefa. To wierny, sprawiedliwy, posłuszny, milczący. Wiemy, że święty Józef widział wyraźną rękę Boga we wszystkich tych miejscach, ponieważ tak wiernie i cicho służył Bogu w nich.
I uważał. Uważał na głos Boga i Jego wskazania, Jego woli, na te wszystkie wybory Pana Boga. I chyba jest to taki bardzo wyraźny znak, że mamy poczucie Bożej obecności, że mamy poczucie Bożego celu. Kiedy spokojem i bez przywiązania przyjmujemy trudności jakiekolwiek. A ta postawa świętego Józefa brzmiała tak. Jeśli jedynym miejscem narodzin Jezusa jest stajnia, to my wykonajmy stajnię. Będzie to nasz dom tak długo, jak zechce Pan Bóg. Jeśli to do Egiptu musimy się udać i pozostać tam na czas nieokreślony, to nam się uda. Będzie naszym domem tak długo, jak zechce Pan Bóg. Jeśli myślimy o świętym Józefie jako wiernym, sprawiedliwym, posłusznym, milczącym, to dlatego i tylko dlatego, że był człowiekiem, który kochał i działał w obecności Pana Boga. I ta otwartość, bracia i siostry, na Pana Boga przejawia się w sposobie, w jaki człowiek kocha i działa. Nie żyje dla siebie, ale pracuje i kocha w duchu modlitwy, aby był skłonny do posłuszeństwa, gdy Bóg wzywa go do szczególnego działania, do szczególnego zadania. W świętym Józefie oddajemy cześć człowiekowi, który był nie tylko dobry, pokornym, pracowitym opiekunem swojej rodziny, ale także z miłością i modlitwą dokonywał wyborów Boga. To, co zechciał Pan Bóg, On robi. Myślę, że każdy, a przynajmniej większość z nas ma za sobą doświadczenie dni na tyle trudnych, że zdawało nam się, że zostaliśmy opuszczeni zarówno przez Boga, jak również przez drugiego człowieka. Często, gdy przychodzi czas wielkiego cierpienia, człowiek myśli, że Bóg go opuścił albo że Boga nie ma. Pewnie taką chwilę miałeś, ja miałem. Bo gdyby był, nie dopuściłby do tak wielkiego cierpienia.
Kochani, różnie możemy patrzeć na dni naszych trudnych doświadczeń i na nasze reakcje. A dziś, w trzecim dniu rekolekcji, spróbujmy spojrzeć na to, co trudne w naszym życiu, pytając o swoją wiarę. Pytając, jaka jest moja wiara? Jaka jest siła mojej wiary? Aby odpowiedzieć na to, na początek trzeba odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy wierzyć. Wierzyć w Boga to znaczy wierzyć w Jego istnienie. I to jest najbardziej podstawowy wymiar wiary. Wierzę, że Bóg istnieje, wierzę, że Bóg jest teraz obecny wśród nas, tu, w tej konkretnej wspólnocie. Wierzę, że Bóg za chwilę pojawi się na tym ołtarzu pod postacią chleba i wina. Wierzę, że Bóg działa w konfesjonale, w sakramencie miłosierdzia. Wierzę. I to jest podstawowy wymiar naszej wiary. A wierzyć to znaczy też i przede wszystkim zawierzyć Bogu. Wszyściutko. W Adwencie na jednym z portali społecznościowych zostało postawione pytanie młodemu człowiekowi, 17-latkowi. Jeden z jego rówieśników zadał mu pytanie, po co ludziom wiara? A ten młody człowiek jak odpowiedział? Możesz żyć bez telefonu. Możesz żyć bez ciepłej wody. Po co? Te wszystkie rzeczy polepszają twój standard życia. I dla niektórych ludzi wiara jest czymś, co ich ubogaca i sprawia, że ich życie jest po prostu lepsze. Może dla ciebie wiara nie jest czymś istotnym. Nie znaczy, że może ona wnosić coś pozytywnego do życia innych ludzi. Moglibyśmy na dobrą sprawę żyć bez wielu rzeczy, ale po prostu ułatwiają nam one życie. Polepszają jakość naszego życia. I dalej ten człowiek odpowiada temu młodemu człowiekowi: dla mnie osobiście wiara jest czymś takim, co ulepsza moje życie. Kochani, jesteśmy ludźmi wierzącymi, ochrzczeni w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I ten chrzest do czegoś nas zobowiązuje. Nas, ludzi wierzących.
Przypominam sobie to przemówienie Jana Pawła II, który odwiedził Francję w czasie swojego pontyfikatu. Bodajże pierwszy raz i wtedy na tych polach elizejskich, kiedy spotkał się z Francuzami, zapłakał. Zapłakał nad pytaniem, które postawił Francuzom. Francjo, co zrobiłaś ze swoim chrztem? Co zrobiłaś ze swoim chrztem? Gdzie dzisiaj zamykasz kościoły? Gdzie dzisiaj osoba duchowna w sutannie, w habicie nie może wyjść na ulicę? Gdzie w telewizji nie może pojawić się słowo chrześcijanin, tym bardziej katolik? Co zrobiłaś ze swoim chrztem? A przecież to państwo w historii Kościoła wydało mnóstwo świętych, mnóstwo mistyków, wyznawców, męczenników. Co zrobiłaś ze swoim chrztem? A może warto i dziś nam postawić to pytanie, co zrobiłem ze swoim chrztem? Co zrobić, aby nie zatracić tego, co otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym? Co zrobić, proszę księdza, aby nasze życie było zgodne z Jego przykazaniami, które są przecież trudne, ale możliwe do osiągnięcia? Co zrobić, abym był spokojny, że dobrze się żyje? Co zrobić, aby nikogo nie skrzywdzić, ale wszystko sprowadzić do miłości, chociaż złość może nam doskwierać? I co zrobić, aby uwielbić Pana Boga za to, że mamy Go tak blisko, w tej świątyni, na wyciągnięcie ręki? To wydarzenie dzieje się w pociągu. W przedziale siedzi młody mężczyzna wraz z drugim przypadkowo spotkanym pasażerem. I ten młody mężczyzna zwierza się w rozmowie, że wraca z więzienia po odsiedzeniu kary. Prowadził przedtem złe życie. Moi rodzice musieli się mnie wstydzić. Wyparli się mnie. A ja chcę wrócić do nich. Chcę rozpocząć nowe życie. Jak rodzice mnie przyjmą? Boję się tego spotkania. Jadę dzisiaj do domu. Przedtem napisałem listy do rodziców. Chcę wrócić, ale wiem, że macie prawo mnie odtrącić. Nie wiem, czy mnie przyjmiecie. Boję się bardzo tego spotkania, dlatego proszę, jeżeli chcecie mnie przyjąć z powrotem, to dajcie mi znak. Gdy będę wracał do domu, pociąg będzie przejeżdżał obok naszego domu.
Jeżeli chcecie, żebym wrócił, to na drzewie przed naszym domem wywieście białą chustkę. I będę patrzył przez okno, jeśli będzie ta jedna biała chustka, będę wiedział, że w domu czeka na mnie przebaczenie. I tak opowiada ten młody człowiek, a pociąg zbliża się do jego rodzinnej miejscowości. Bardzo się boję, nie będę patrzył, bo może nie będzie znaku. Może ty, i zwraca się do pasażera, popatrzysz, i ukrył twarz w dłoni. Nagle słyszy, jak jego towarzysz woła: chodź, zobacz. Zdobył się wreszcie na odwagę, spojrzał i zobaczył coś wspaniałego. Nie tylko jedną białą chustkę, ale calutkie drzewo przybrane białymi chustkami. Na każdej gałęzi wisiała biała chustka. To był znak, że ojciec i matka czekają z przebaczeniem. Kochani, bez przebaczenia nie możemy ruszyć ani na krok. Żeby nie gryźć się w sercu, żeby otworzyć się na Jezusa, trzeba przebaczyć. Nawet największemu wrogowi. To jest bardzo istotne. Nie może być tak, że przebaczyłem, ale zapomnieć nie mogę. Przebaczyć trzeba całkowicie. To jest szalenie trudne. Sam wiem to po sobie. Ale czasami musimy zrezygnować z siebie totalnie i powiedzieć: wybaczam. Bo przebaczenie to jest klucz do przyjęcia Jezusa. Bo jeśli przebaczymy z serca, to On uczyni cud w naszym życiu. Jestem o tym przekonany. Tylko trzeba zaryzykować i stanąć w prawdzie przed Panem Bogiem. Zapomnieć o tym, co było kiedyś. Przebacz tym, którzy zawinili. I wtedy Boże miłosierdzie może się wylać na mnie i to z wielką łaską. Bo wiecie co? Bo Jezusa przyciąga ludzka nędza i słabość. Oddajcie to wszystko Jezusowi, żebyście zaprosili Go do swojego serca, żebyście ponazywali osoby, które was zraniły i żebyście oddali je Jezusowi i powiedzieli po kolei: wybaczam, wybaczam. Jeżeli trzeba 77 razy to powiedzieć, to klęknijcie i powiedzcie: wybaczam.
I wiecie co? To jest pocieszające dla nas, że przeszkodą dla Jezusa nie są moje grzechy, które choć mnie od Boga oddalają, to Boga ode mnie nie odsuną. Przeciwnie. Im bardziej się gubię, tym bardziej Pan Bóg zbliża się do mnie, by mnie odszukać, by mnie podnieść. I choć może mi się wydawać, że jestem już nic nie wart, że moje wybory za bardzo oddaliły mnie od Pana Boga, że nie mam nic do zaoferowania, to Bóg będzie krzyczał aż wręcz do ciebie: potrzebuję ciebie. Potrzebuję ciebie. Bo miłosierdzie to jest tęsknota za tym, co zginęło. Bo miłosierdzie jest skandalicznie bezwarunkowe. Ono po prostu jest. I nie można sobie na nie zasłużyć, bo ono po prostu jest. Bo miłosierdzie zawsze wyprzedza sprawiedliwość. Ale my najpierw żądamy sprawiedliwości, a potem się zobaczy. A Bóg działa zupełnie inaczej. Aby tak się działo, to najpierw trzeba spotkać Jezusa, a nie przykazania. Bo jeżeli zaczniemy od przykazań, to prawie nie damy rady. Stąd Jezus mówi, żeby nie nakładać na siebie ciężarów nie do uniesienia, bo niektóre ciężary są przez nas nie do uniesienia. Z którymi przykazaniami mamy największe kłopoty? Z którymi ja mam kłopot od lat. I tak samo, kochani, było z apostołami. Wiecie, kiedy u nich to wszystko się zmieniło? Kiedy od Ewangelii przeszli do dziejów apostolskich. Bo w Ewangelii to się tak kręcili. Kiedy Jezus mówił, że będzie ukrzyżowany, że On zmartwychwstanie, to oni dobra, ale chodzi o miejsca. Kto po prawej, a kto po lewej stronie. Co za to otrzymamy? Byli świetnymi egzemplarzami na zdradę. Choć byli wokół mistrza. Zwiewali, nie było ich pod krzyżem, powrócili do sieci, zapierali się go. I co się później stało? I spotkali Jezusa zmartwychwstałego. I ten Chrystus zmartwychwstały czeka na nas w konfesjonale. I najpierw Jego trzeba spotkać, doświadczyć Jego bezwarunkowego miłosierdzia, a potem zaczną dziać się cuda w waszym życiu.
Cuda i w tej parafii, i w Twoim domu, i w Twojej rodzinie, i w Twoim życiu. Bo Bóg cieszy się niesamowicie z każdego, kto do Niego powraca. A i sam człowiek, który w swojej wolności przyjmuje Bożą miłość i odpowiada na nią, doświadcza radości, która przenika do głębi, trwa nawet w obliczu zewnętrznych trudności. To, że święty Józef zgadzał się z każdą wolą Pana Boga, ta akceptacja Józefa zachęca nas do akceptacji innych, bez wykluczenia, ponieważ Bóg zawsze wybiera to, co słabe. A papież Franciszek powie, że w obliczu trudności można zatrzymać się i zejść z pola walki lub jakoś coś wymyśleć. A trudności, z jakimi się zderzamy, wydobywają z każdego z nas możliwości o posiadaniu, których nawet nie mieliśmy pojęcia. I to posiadanie odwagi to coś więcej niż umiejętność, bo ta odwaga jest cnotą duchową, kiedy robimy niezwykłe rzeczy. Bo mieć odwagę, kochany bracie, kochana siostro, to mówić sercem, to słuchać sercem i działać sercem. I tego sobie i wam życzę na te rekolekcje. Spotkajmy się jeszcze jutro, kiedy to zawierzymy wszystkie sprawy świętemu Józefowi po kolei. Wszyściutko. Oddamy się w Jego panowanie. Nasze rodziny, nasz dom, naszą parafię, nasze życie. Bądźmy wierni Ewangelii. Jesteśmy ludźmi słabymi. Wiemy o tym bardzo dobrze. Ale miłosierdzie jest większe. Amen.